Miło mi powitać Państwa w Akademii Techniczno-Humanistycznej z okazji osiemnastego Beskidzkiego Festiwalu Nauki i Sztuki. A więc wkraczamy już w pełnoletniość. A więc osiemnasty bardzo ważny festiwal, który, mam nadzieję, przyczyni się do tego, że nasze relacje z otoczeniem społeczno-gospodarczym, kulturalnym będą jeszcze silniejsze.
W dzień oficjalnego rozpoczęcia osiemnastego Beskidzkiego Festiwalu Nauki i Sztuki wręczono nagrody laureatom czwartego Beskidzkiego Dyktanda Festiwalowego.
Pozostaje na scenie. Gratulujemy program Trzeci Katowice, A T A T V, Bielsko-Biała kropka P L.
Tego dnia odbyły się również interesujące wykłady, warsztaty, laboratoria.
Podobać. Podobnie było z mediami, prawda?
Przed audytorium wystąpił profesor Jerzy Bralczyk.
Kiedy to te agresywne reklamy.
Uczestnicy festiwalu wysłuchali wykładu ojca Macieja Zięby. Nie zabrakło oczywiście elementów artystycznych. Tutaj występ Izabeli Kopeć.
Na pewno przyczyni się do poprawy relacji, do dobrych relacji, ale przede wszystkim dzisiaj do relacji z młodzieżą.
Tymczasem przenieśmy się do momentu rozpoczęcia festiwalu i poznajmy laureatów czwartego Beskidzkiego Dyktanda Festiwalowego.
Bardzo się cieszę, że tak licznie zgromadziliście się tutaj. Po raz pierwszy zabrakło miejsca na tej dużej sali, w tym audytorium maksimum. Zabrakło miejsca dla pisz- chętnych piszących yy, dyktando, ale mamy zaplecze wystarczająco dobre i drugą dużą salę na sto osób musieliśmy uruchomić, żeby wszyscy mogli napisać dyktando.
Jakub, Karolina i Patrycja, jak się okazuje, tą wiedzę posiedli w najwyższym stopniu. Tak, nagroda dla najmłodszego uczestnika dyktanda, dla Mateusza Nowaka. W takim razie od razu poprosimy na scenę najstarszego uczestnika dyktanda, Joachim Rudzki. To również książki od profesora Bralczyka. Miejsce pierwsze. Zacznę od nagrody. Pióro prezydenta miasta, pana Jacka Krywulta oraz książki od profesora Bralczyka. Miejsce pierwsze. Agata Smalcerz. Państwu te nazwiska również są znane. Dyrektor Galerii Bielskiej B W A. Gratulujemy. Nasz zwycięzca w kategorii junior, Krzysztof Seweryn. Pierwsze miejsce w kategorii młodziki to pióro prezydenta miasta oraz również tablet Samsung. Szymon Moll.
Rasa psa.
Cocker Spaniel, tak? No i jak się pisze?
Nawet jeszcze nie jestem pewien.
Jan Chwalewski.
Gest triumfu Jan Chwalewski.
Ekstra Aquapark.
Ekstra Aquapark.
Chyba tak to, to słowo brzmiało. Są dwie, dwa warianty, albo fonetycznie oczywiście łącznie, albo przez Q, czyli z łacińską literówką.
Teraz wspólne zdjęcie wszystkich laureatów. I dziękujemy laureatom.